Średniowieczne księgi zapisywane były ręcznie czarnym i czerwonym atramentem, przy czym ten drugi rezerwowano dla powiększonych inicjałów oraz przekreśleń bądź podkreśleń tekstu zwanych rubrykowaniem. Pierwsze inicjały pojawiły się w piśmiennictwie egipskim i zdobiły papirusowe zwoje, ale prawdziwy rozkwit zdobienia rękopisów inicjałami i miniaturami rozpoczął się na przełomie IV i V wieku naszej ery i trwał 1000 lat. Inicjał z łacińskiego initium znaczy początek. To wyróżniona wielkością, kształtem, kolorem lub zdobieniem litera w rękopisie, rozpoczynająca rozdział lub poszczególne partie tekstu. Inicjał mógł być ujęty w ilustracji, ornamencie lub owalnym bądź kwadratowym polu. Do stworzenia inicjału niezbędne będą krzywiki, ołówek, farby, złota, czerwona, zielona i niebieska, pędzelek oraz patyczek z ostrą końcówką. Skryba, przepisując tekst, zostawiał luki na kartach rękopisu, które później wypełniał malarz zwany iluminatorem. Iluminator za pomocą kolorowych atramentów, a także płatków złota dekorował inicjały i miniatury. Najczęściej stosowano barwę niebieską, czerwoną i zieloną. Ulubionym kolorem całego średniowiecza było złoto. Grudkę tego kruszca ucierano na proszek, mieszano z białkiem jaja kurzego i powstawał złoty atrament, czyli inkaust. Inicjały miały różne wielkości, od niewiele większych od pisma tekstu, aż do zajmujących całą stronicę księgi. Podstawą ozdobnej litery były zwykle jej konturowo zaznaczone linie, które iluminator wypełniał dowolnym barwnym ornamentem. Dekoracja oplatała literę z zewnątrz, jak i wewnątrz, stanowiąc jej niepowtarzalne tło.